Hej, witajcie moi drodzy, ja jestem Margos Namikaze i dzisiaj zapraszam was na odcinek dotyczący Spider-Man Universum. Wiem, ten odcinek planowałem już dłuższy czas, ale w końcu musiałem się do niego zebrać. No, a więc zaczynajmy.
Hej! Zadajmy sobie pytanie, czy Miles Morales może podróżować między wymiarami? Otóż i tak, i nie. Rozwijmy troszkę tę odpowiedź. Miles Morales został ugryziony przez pająka, który, jak się później dowiadujemy, pochodzi z innego wymiaru. Po czym tak sądzę? Po tym, że miga jak inni Spider-Mani. Oni też migali, ulegali rozpadowi komórek czy tam czegoś, co powodowało straszny ból, migotanie i w ogóle dziwne świecenie się. Także, no, tak to wychodzi, co nie? Skoro wiemy, że ten pająk też migał, to tak naprawdę Miles Morales dostał pewien ciekawy klucz, który powinniśmy już wszyscy zauważyć. Weźmy pod uwagę, że ma być kontynuacja Spider-Man Universum. I teraz tak, skoro ma być kontynuacja, to czy Miles Morales może podróżować między wymiarami i to otworzyło furtkę? Otóż może podróżować, ale tylko do wymiaru, z którego pochodzi pająk, który go ugryzł. Nie może podróżować do innych, bo to miałoby taki sam skutek, jak miało w przypadku pierwszej części z innymi pająkami. Czyli wiecie, Gwen Stacy, Spider-Noir i tak dalej, co nie? Oni mieli właśnie takie skutki rozpadu komórek i to wyglądało boleśnie. Także no. Miles Morales może podróżować tylko do wymiaru, z którego pochodzi pająk. A więc zadajmy sobie pytanie, z którego wymiaru pochodzi pająk? Najprawdopodobniej, według mnie, pochodzi z wymiaru, w którym żyje Gwen Stacy. Biorąc pod uwagę fakt, że ma być podobno druga część Spider-Man Universum, w którym ma pojawić się Gwen Stacy, bo to było tylko jedynie zaznaczone, innych faktów nie znam. Ja się dowiedziałem całkiem niedawno, mimo że to już ma dłuższy czas, ale po prostu nie znam innych faktów na temat tej części i w sumie wolę nie wiedzieć, bo wolę niespodziankę. To Tak naprawdę możemy to teoretyzować na temat tej drugiej części. Ale tak, jeśli Miles Morales może podróżować do wymiaru Gwen Stacy bez problemu, to tak naprawdę akcja może się rozgrywać w jej wymiarze i Miles może pomóc Gwen. Tym bardziej, że weźmy pod uwagę to, jak zakończyła się pierwsza część. Pierwsza część zakończyła się tak po prostu, że Miles sobie słucha muzyki, nagle otwiera się chyba portal, jak w przypadku pierwszej części u innych postaci i słychać głos Gwen, co powoduje już, że ona postanowiła chyba poprosić Milesa o pomoc. No a Miles się pewnie zgodzi. Oczywiście mogę się mylić, jeśli chodzi o teorię z pająkiem, który może pochodzić z wymiaru Gwen, ale to może być wysoce prawdopodobne. Skoro bierzemy pod uwagę to, że Gwen jest tak naprawdę z wymiaru, z którego pochodzi pająk, który ugryzł Milesa, to tak naprawdę Miles może żyć z Gwen bez żadnych problemów, może nawet się przenieść i jej pomóc i nie musi się martwić tym, że może rozwalić wszechświat, więc no nie będzie skutków. Ale w przypadku już pozostałych wymiarów już będą poważne, więc no. A więc podsumujmy to, co możemy już ustalić. Miles Morales może według mnie podróżować tylko do wymiaru, z którego pochodzi pająk. W dodatku mamy drugą część, a raczej będziemy mieli drugą część. I w sumie mamy scenę po napisach, która po prostu jest tylko nawiązaniem do memów, ale też troszeczkę nam wyjaśnia z początku, bo jeśli dobrze się przyjrzymy, ten nowoczesny Spider-Man, nie pamiętam jak on się nazywa, sorry, to on miał taki zegarek, co nie? Zauważyliście. Ten zegarek chyba liczył rozpad jego komórek, z tego co pamiętam, albo mogę się też mylić, ale biorąc pod uwagę to, że on podróżował ogólnie z zegarkiem na ręce, który odmierzał mu czas, to wiadomo było, że on mógł się rozpaść. Więc no, czy Miles Morales może mieć taki problem? No może i nie. To już wiemy.
A więc podsumujmy dalej. Mamy tak, pająka, który go ugryzł, prawdopodobnie pochodzi z wymiaru Gwen Stacy. Mamy mieć kontynuację, no i widzimy, że Gwen Stacy odezwała się do niego, bo pojawiła się chyba jakaś dziura, tak jak w przypadku pierwszej części, więc no. Wszystko wskazuje na to, że moja teoria na 95% może być prawdopodobna. Jednak mogę też się mylić, ale biorąc pod uwagę to, że twórcy dali tyle ogólnie nawiązań i nie daliby czegoś takiego jak podróżowanie międzywymiarowe bez żadnych konsekwencji, szczególnie bez takich, które ulegają destabilizacji. Także nie sądzę, żeby to nie było wykorzystane i nie sądzę, żeby twórcy o tym nawet nie pomyśleli. Także no, według mnie to może być prawdopodobne, nawet wysoce i chyba z tego co wiem, to może nie tylko mnie, ale no. Tak myślę, że to może się udać. I w sumie to już czekam na tę kolejną część, bo chcę wiedzieć, czy moja teoria się sprawdzi. Napiszcie mi ogólnie, co myślicie o tej mojej teorii i czy też się w ogóle z nią zgadzacie, no bo wiecie, troszeczkę nad nią myślałem i analizowałem ją dłuższy czas, więc może być. Tym bardziej, że podałem wam na ile procent, tak na 95, może być trafiona. A więc no. Czy wy też tak uważacie? A może macie inną teorię? Podzielcie się w komentarzu, zostawcie lajka, jeśli wam się spodobało oraz subskrypcję, jeśli jesteście nowi. No. Wpadnijcie nawet na mój kanał Margos Namikaze Plus. Za niedługo powinny pojawić się blogi, challenge i tego typu rzeczy. A więc no. Trzymajcie się. Na razie.